Czerwonym Matej Ferjan, partnerować mu będzie w kasku niebieskim Erik Andersson, w żółtym z pola drugiego Janusz Kołodziej i w kasku białym Jesper Monberg. Jeszcze kierownik startu ustawiał przez moment Janusza Kołodzieja, już wszystko w porządku, taśma w górę, podniosły motocykl Kołodzieja, najlepiej w kasku czerwonym Matej Ferjan, ale po szerokiej Monberg. Drugi Ferjan, trzeci Janusz Kołodziej, a czwarty w kasku niebieskim Erik Andersson na cztery do dwóch goście z Tarnowa przy krawężniku Monberg, tuż za nim Matej Ferjan, dalej Janusz Kołodziej, dwudziestopięcioletni wychowanek Tarnowskiej Unii, teraz nabiera już przewagi nad Ferjanem Monberg, ogląda się Ferjan na czwartej pozycji, traci jednak spory dystans do Kołodzieja Erik Andersson, a chyba już poza zasięgiem Mateja Ferjana Jesper Monberg. Piąty mecz w barwach Unii tego zawodnika, póki co dwadzieścia punktów na koncie. Teraz próbował zaatakować Ferjana Kołodziej. No i ostatnie metry wyścigu numer dwa, trzy oczka na pewno dla Monberga. Kto będzie drugi? Matej Ferjan. Trzeci Janusz Kołodziej, a czwarty Erik Andersson, a więc cztery do dwóch ten wyścig wygrywają goście, co nie zmienia faktu, że po dwóch biegach siedem do pięciu prowadzą żużlowcy z Grudziądza.